Ustalmy sobie jedno. To jest dziennik, a nie pamiętnik. Jutro mój pierwszy dzień w gimnazjum. Na szczęście będę miał się do kogo odezwać. Mówię o moim kumplu, Rowleyu.
Oto co musisz wiedzieć. Uważasz, które krzesło w klasie wybierasz. Nie korzystasz z łazienki na drugim piętrze, a po trzecie, nie zaliczaj serowego dotyku. Jeśli to zrobisz, nie będziesz miał życia.
Dzięki, Rodrik, to było niezwykle pouczające.
Stary, za wysoko mierzysz.
Będę się uczył w domu z mamą czy coś. Ej, Greg! Chciałbyś się u mnie pobawić? Bawić? Bawić? Bawić?
Rany, po czymś takim to się ląduje na terapii. Jesteśmy w gimnazjum. Nie sądzisz, że przydałoby się wydorośleć?
I walk in like, how do you do? I just do a little better with an attitude.
A! Fregli!
Pokazać ci sekretnego biega?
Ja nie mogę się pozbierać po tamtej nocy.
Co tu robią te małe nerdy? Mamusia nie ululała?
Ej, ser! Brakuje kawałka sera! Na maksa obleśne.
Nogi!
Jemy, Julek.
Kiedyś będę sławny i bogaty, ale póki co jestem w gimnazjum i otaczają mnie matoły. Jak trzymasz się mnie, to wszystko się układa.
Oj, sorki, to miało być na licealistów. Wszystko gra? Raczej tak.